A jak to jest z tą folią? Robić dziurki do wentylacji, czy dennice otwarte cały sezon? No, jeżeli zamiast powałek, gdzie zazwyczaj jest wentylacja w postaci tych takich sitopajączków w ulu, stosujesz folię, no to słuchaj, bardzo często ta folia nie ma dziurek. Nie ma dziurek żadnych do wentylacji i wtedy wentylacja musi być jakby robiona dołem. Zresztą naturalnie, tak jak w dziupli, bo w dziupli bardzo często jest tak właśnie, że wlot do dziupli jest na dole, gdzie tam pszczoły sobie na dziko mieszkają i cała wentylacja tego powietrza, które jest w tej dziupli, gdzie pszczoły sobie robią plastry, odbywa się czasami przez taki mały otworek. I pszczoły bez problemu sobie to wywentylują. Więc na dobrą sprawę w większości sytuacji, nawet jeżeli tą folię dasz do góry zamiast powałki i całkowicie zamkniesz jakby szczelnie górę i dennicę masz zamkniętą, to w większości przypadków pszczoły sobie nawet przez wylotek, który, wiesz, w dziupli mają taką małą dziurkę, a wylotek czasami jest na dużą szerokość, więc pszczoły sobie tam spokojnie co potrzebują, wywentylują. No problem może się robić w takich gorących miesiącach, kiedy ul się nagrzewa, tak? Wtedy jest jakby problem z tą wentylacją przez mały taki otworek. Ale na przykład ja właśnie stosuję dennice higieniczne, te osiadkowane i trzymam je, no, można powiedzieć, przez główną część sezonu otwarte. I wentylacja odbywa się jakby grawitacyjnie dołem i rodziny się rozwijają bardzo dobrze. Zamykamy tylko i wyłącznie wtedy, kiedy musimy jakby trochę wspomóc pszczoły w utrzymaniu temperatury, czyli mniej więcej od stycznia. Chociaż w tym roku nie zamykałem, bo no, problemy ze zdrowiem, tak, nie było czasu, nie było ten, więc mam otwarte cały czas i nic się nie dzieje, pszczoły też żyją. Ale zazwyczaj te dennice się zamyka mniej więcej od stycznia, kiedy matki zaczynają czerwić jakby i znowu jest czerw i trzeba grzać i trzeba utrzymywać 35 stopni, a jest zimno, tak, bo styczeń, luty, marzec często przychodzą przymrozki, więc wtedy zamykamy i no, bardzo często ludzie otwierają w kwietniu, niektórzy czekają do zimnej zośki w połowie maja na przykład, tak, chociaż czasami połowa maja to już są pożytki, już są rzepaki, wtedy otwieramy, żeby ta wentylacja szła jakby tak no, pełną parą, można powiedzieć. Więc to wszystko zależy od tego, jak po prostu sobie tą wentylację ustawisz. Jeżeli chodzi o na przykład zimę, no to często ludzie, którzy stosują tę folię, ale taką miękką, tak? Bo mówię, my stosujemy dwa rodzaje. Jest folia miękka, taka jakby na tunele ogrodowe, która jest cięta trochę więcej niż obrys ula i ja mam możliwość ją po prostu przesuwać na przykład, nie? To bardzo często robimy tak, że jak nam się kłąb uwiąże z lewej strony, to tą folię przesuwamy na tyle, że z prawej strony ula robimy taką szparkę na założony daszek i wtedy powietrze tam ucieka, nie? Przy tych twardych foliach, takich winidurowych, no nie ma takiej możliwości, ale one mają nacięte takie trzy otwory na powałko podkarmiaczkę i tamtędy jest wentylacja.